The worry days are over now. I've been lost and I've been found. Another day, yeah. Oh, oh, no more waiting.
Część pierwsza.
The closer that I look, I
Złapałaś?
Tak.
find there's more to life than passing time. I'm getting deeper.
A?
Yeah, it's getting nearer.
Dajesz, Kayla!
I can't help it, I'll always be a dreamer. Nothing's gonna stop me now. Whatever comes my way, I'll feel it. You'll never break my spirit. Nothing's gonna bring me down. Oh no. Oh, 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 oh,
Segnij się bardziej!
oh, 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 oh. It's insane how much I stress, craving more but getting less. I was burned in out and getting nowhere. The closer that I look, I find there's more to life than passing time. I'm getting deeper, yeah, it's getting nearer. Yeah, I can't help it, I'll always be a dreamer. Nothing's gonna stop me now.
Złapię to. Czekaj, twoja deska!
Whatever comes my way, I'll feel it. You'll never break my spirit. Nothing's gonna bring me down. I'm gonna keep holding on. I'm gonna keep holding on. Yeah, yeah. Be myself, be myself, yeah. I can't help it. I'll always be a dreamer. Nothing's gonna stop me now.
Nic ci nie jest?
Nie. Ach. Ach. Ale chyba zrobię sobie przerwę. Ach, może coś zjem, no wiesz. Naładuję baterię.
Okej.
Ale jest lepiej, co?
Tak. Tylko pracuj nad grabem.
Okej, super. Idziesz ze mną?
Dojdę później.
Okej.
Muszę ci to przyznać, Cloud. Drużyna daje radę.
Dzięki.
Szczególnie Kayla. <laughs> Ma ambicje dziewczyna. Jak coś sobie wymyśli, to koniec. To jak z Cloud Nine'em, to pewnie był jej pomysł, co?
Poradzi sobie.
Nie mówię o niej. Mówię o tobie. Cloud nine zniszczył twoją karierę, ale jeśli Kayla będzie miała taki wypadek, będzie na ciebie.